Cześć dziewczyno! Przed nami kolejny odcinek Korków z grafiki, czyli serii, w której krok po kroku pokazujemy, jak wykonać bardzo konkretne projekty graficzne dla Twojego biznesu w bezpłatnych programach graficznych. Dziś zapraszam Cię do zaprojektowania razem ze mną grafiki w tle na Facebooka, na Twój profil biznesowy. Tę grafikę wykonamy w jesiennym stylu wizualnym. Jeżeli nie masz pewności, czy jesienny styl jest idealny dla Twojej marki, to zapraszam Cię do interaktywnego quizu, do którego link znajdziesz pod filmem. Z quizu dowiesz się, jaki styl wizualny jest idealny dla Twojego brandu. A jesienny styl jest nieco nostalgiczny, taki rustykalny. Zresztą za chwilę przekonasz się o tym sama. Do dzieła! Przed sobą mam już obszar roboczy z zebranymi elementami identyfikacji wizualnej marki. Jak widzisz, mam zestaw kolorów opierających się o zgaszone, nieco wypłowiałe zielenie i fiolety oraz mam dwa podstawowe kroje pisma marki. Są to fonty idealnie oddające jesienną osobowość. Nierówne, przecierane, wyglądają, jakby zostały odbite stemplem. Takie kroje często będą miały dopisek stamp, tak jak tutaj mamy na przykład Komodo Stamp. Obydwa te fonty mają polskie znaki, więc serdecznie Ci je polecam. Wśród elementów identyfikacji znajdują się także zdjęcia suszonych roślin i ramka Polaroida. Nie znaczy to, że w projektowaniu grafik muszę wykorzystać wszystkie te elementy, ale jest to pewna wskazówka odnośnie klimatu marki. Ok, projektujmy. Plik, na którym pracujemy, ma rozmiary sugerowane przez Canvę. Przy tworzeniu nowego projektu na stronie głównej Canvy możemy wybrać pozycję Zdjęcie w tle na Facebooka. Warto tylko pamiętać, że ten obszar roboczy będzie widoczny w całości na telefonie komórkowym, ale w wersji na komputer użytkownik zobaczy obszar o wymiarach tysiąc sześćset czterdzieści pikseli na sześćset dwadzieścia pięć pikseli. Są to wymiary aktualne na październik dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Warto to od czasu do czasu sprawdzić. Zatem zanim zaczniemy projektować, warto ustawić sobie linijki w projekcie. Linijki, które będą wskazywały nam obszar widoczny na komputerze. W tym celu w poleceniu Plik klikamy Pokaż linijki. Ja już mam te linijki ustawione na wysokości stu pięćdziesięciu pikseli oraz siedmiuset siedemdziesięciu pięciu pikseli. Ty zrób dokładnie tak samo. Kiedy mam przygotowany obszar roboczy, wypełniam go środkową zielenią z palety kolorów marki i w pierwszej kolejności nanoszę napisy, które posłużą mi do promowania mojego wydarzenia. Taki będzie cel tej grafiki. W tym przypadku będą to warsztaty z zielarstwa dla początkujących. Wykorzystuję oba kroje pisma, żeby zaznaczyć poszczególne części. Tytuł zapisuję krojem Komodo Stamp, a informacje dodatkowe krojem Essays. Napisy wyśrodkowuję i dopasowuję ich wielkości tak, aby kluczowe słowo zielarstwo było większe od pozostałych. Tytuł zyskuje kolor fioletowy, a informacjom drugiego rzędu, czyli warsztaty oraz dowiedz się więcej, nadaje im jaśniejszy kolor zielony z palety, aby przy tym swoim małym rozmiarze nie zginęły w całości projektu. Ok, jeszcze kilka wyrównań i grupę napisów mamy gotową. Będzie ona umiejscowiona docelowo po lewej stronie grafiki. Przejdźmy do strony prawej, gdzie pojawi się za chwilę grupa suszonych roślin. Żeby stworzyć wrażenie zamkniętej, spójnej kompozycji, zacznę od umieszczenia koła w kolorze ciemnej zieleni. To koło będzie centralnym punktem kwiatowej aranżacji. Takie suszone rośliny mogę wyszukać w elementach w Canvie lub, mając już jeden kwiatek przygotowany w ramach identyfikacji wizualnej, mogę skorzystać z magicznych zaleceń, które pojawiają się w panelu po lewej stronie. Canva próbuje tutaj podrzucić mi podobne elementy i czasem faktycznie trafia w punkt. Ja przygotowałam sobie wcześniej kilka dodatkowych obrazów, między innymi ten rumianek. Żeby podbić jeszcze taki nostalgiczno-rzemieślniczy charakter całej naszej grafiki i konkretnie tej kompozycji roślinnej, to na suszone kwiaty naniosę skrawki taśmy. Te rośliny będą wyglądały tak, jakby zostały przyklejone w albumie zielarskim. No i jeszcze kilka przesunięć, ustawień i gotowe. W zasadzie tak mogłoby już zostać, ale jeśli chcesz jeszcze podkręcić tę grafikę, to spróbuj dorzucić kilka skrawków papieru. Wyszukasz je pod hasłem paper albo torn paper. Jest ich tu naprawdę cała masa, można długo, długo wybierać. Ja przygotowałam sobie już kilka ulubionych elementów. Dwa z nich układam na górze i przesuwam pod rumianek.
A jeden wyglądający trochę jak pasek wydarty ze starej książki układam na dole. W tej kompozycji mamy jeszcze trochę miejsca, aby dodać informacje praktyczne, na przykład kiedy ruszają zapisy na warsztaty. Ten element umieszczę blisko lewego dolnego rogu. Najpierw dodaję tło, dzięki któremu stworzy nam się taka akcentowa grupa graficzna. Tłem będzie element wyszukany pod hasłem Stroke i temu elementowi nadaję ciemny kolor zielony. Teraz jeszcze informacja o zapisach. Będzie ona tym samym krojem, co wszystkie inne informacje drugiego rzędu. I gotowe. Ja bardzo lubię, kiedy grafika jest taka, taka realistyczna, że aż chce się jej dotknąć. Dlatego na sam koniec dodam jeszcze fakturę naturalnego papieru, którą znalazłam pod hasłem Natural Green Paper. Tekstura będzie pokrywała całe tło. Muszę teraz tylko zmniejszyć krycie tej warstwy i no teraz to już naprawdę gotowe. Pora, aby przetestować grafikę w akcji. Na swoim fanpage'u dodaj grafikę w tle i wykadruj tak, aby wszystkie jej elementy były odpowiednio widoczne. Przy swoim projekcie pamiętaj, że lewy dolny róg grafiki zahacza o awatar Twojego profilu, więc w tym lewym dolnym rogu nie powinno się znaleźć nic istotnego. Mam nadzieję, że podoba Ci się ta kompozycja. Jeśli tak, zostaw serduszko albo łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku Korków z Grafiki. Cześć!